Oficjalny sponsor Prime M M A, czyli TotalBet. Oferta na galę Prime jedenaście dostępna jest u naszego sponsora na stronie TotalBet. Rejestrując się z kodem Prime otrzymujecie aż trzy zakłady bez ryzyka, każdy do stu jedenastu złotych. I oczywiście tak samo oferta tylko dla graczy pełnoletnich, a także jeszcze dwie ostatnie akcje. Środowisko miejskie, kod Prime daje wam piętnaście procent zniżki i Pyszna Fabryka, czyli dobre jedzonko, Prime trzydzieści pięć, trzydzieści pięć procent zniżki. Koniec. Mamy to.
Ale tego... <laughs>
Jezus, ile tego jest.
Bardzo dużo.
Ale dziękujemy wszystkim sponsorom i słuchajcie, zaczynamy tą zadymę. No i chłopaki, ostatnio na konferencji dużo sobie nie pogadaliście, ale już ty mówiłeś w wywiadach.
Ale było więcej, więcej ogólnie do gadania. W końcu.
Więc, no ale no, skradli nam show, nie oszukujmy się. <laughs> Ta, ta.
Posadzili nas na takim panelu, tam Hellboy, kurde, udawał, to pajacował, no bo to już pajacowanie straszne. Takie, kurde, szukanie na siłę. Ma tu swojego podopiecznego, a zabiera mu całe show, no kurde.
Ale posłuchaj, jak nie, nie jestem żadnym jego podopiecznym, nie, ale no jestem żadnym jego podopiecznym, jestem po prostu w jego agencji.
No jak nie, no wziął cię, żebyś tam ten, no.
Yy, no ale podopieczny, podopieczny, no, no może jednak tak, bo podopiecznym mi się kojarzy, że żeby niby był, mój, był moim trenerem, ale nie jest, wiesz, on jest tylko menadżerem.
No to podopieczny, no to czego ty nie rozumiesz, no podopieczny. No. A, to, to by się tak kojarzy, że tak po, no, no spoko, okej.
Tak, tak, tak mi się kojarzy.
Okej, no dobra, ale to jak ocenisz zachowanie Hellboya na konferencji? No bo trzeba przyznać, rzeczywiście obrał taki...
To jest jego, nie, nie będę się wypo, nie będę się o tym wypowiadał.
A dobra, a przykładowo takie wjeżdżanie yy, za pleców, coś, to jakie to zachowanie jest ten, bo wiesz, bo ciśnie tam od, od różnych, no jak to, jak to odbierasz, jego to zachowanie?
Wjeżdżanie, wjeżdżanie za pleców, no ja tego nie, no... Dobrze, nie będę się wypowiadał, no nie chcę się wypowiadać, ja tak bym nie zrobił, o, o Jezu.
Ale no, ale wiesz, że z jakim przystajesz, to z takim się stajesz, wiesz o tym?
Ale ja z nim nie, nie przystaję, ja po prostu, on jest, ale, ale, no jest moim menadżerem i tyle.
No jak, no jest, jesteś jego podopiecznym, no. Hmm. No to menadżer też mówi, co masz robić przykładowo.
Nie, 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 nie jestem żadną marionetką, tak jak ty, Kasjusza, jesteś albo byłeś.
A, nie? No to, to, to chuj, ale mi Kasjusz nic nie mówi, żebym co mam robić, no.
No, no, no dobrze, no widzisz, no ale ja nie jestem żadną marionetką, on jest tylko załatwia kontrakt, załatwia i te rzeczy. Ja robię co chcę, nie, nie wcina się.
A, i jesz też.
Jak, yy, jakbym miał mi się wcinać, to na przykład jak on takie coś zrobił, to w twoim mniemaniu też bym miał takie coś zrobić, ale w życiu takiego rzeczy, czegoś nie zrobię.
No, rozumiem, okej. W porządku.
No właśnie pytanie, jak ty się czujesz w tych freak fightach? No bo jednak ty jesteś taką osobą dosyć grzeczną i widać, że chyba to środowisko nie jest czymś, czym się lubujesz.
Nie, powiem ci, ty też lubię poddymić, ale z umiarem. Nie lubię takiej mocnej, tak jak y, niektórzy tam na rodziny wjeżdżają. No raz jest widać w porządku, możemy siebie wyzywać, ale ma zasady tak jak ja, żeby nie wyzywać rodzin, bo to jest najgorsze. Możemy siebie wyzywać, a nie rodziny. Tego nie toleruję i to powinno być ukrócone właśnie, powinny być kary mocne za wyzywanie rodzin, może by się wtedy ogarnęli, a nie federacje pozwalają na takie coś, jeszcze nakręcają, to jest bez sensu i same federacje sobie tak P R robią później, że mówią o nich.
Czyli ogólnie Natan Marcoń nie jest twoim ulubieńcem we freak fightach.
Nie, nie, nie. Po prostu, ale o, nic, no, jak to się mówi, nie mam do niego. On, jakby ludzie mu nie odpowiadali, by nie, to by nie miał pieniędzy, by go zlewali. Ale on, że odpowiadają mu i tak zrobił sobie takie pieniądze, zarabia kosmiczne pieniądze, ale za to pozwalają mu. Ja bym po prostu nigdy walki z nim nie wziął, bo bierzesz, bierzesz z nim walkę, to automatycznie wiesz, o co chodzi.
Ja nie słyszę.
Będzie cię wyzywał rodzinę, kobietę, wszystko będzie, to wiadomo, bierzesz z nim, Marconiem walkę, wiadomo co będzie. To ci sami co, zawodnicy, co chcą wziąć z nim walkę, to wiedzą, na co się piszą.
No dobra, ale jak oceniasz działalność Norasa? No bo zapoznałeś się na konferencji, lekkie dymy były. Ty też powiedziałeś, że już coraz mniejszą sympatią płasz do Janusza i no właśnie to pytanie, jak oceniasz jego twórczość?
No tak.
<laughs>
No oceniam jego twórczość, no powiem ci tak, ja nie, jest, nie byłem w jego skórze, ja po prostu zabłysnąłem w programie telewizyjnym.
On może potrzebował zabłysnąć, ja bym czegoś takiego nie zrobił, nie podpalałbym se pak, nie, nie jadł keczupu na cały, ale on jak y, czuł takie coś, to se zrobił, nie, jego życie. Ja nie...
Nie wiem, no ale ja zaczynałem, miałem szesnaście lat, piętnaście, głupi.
Rozumiem, dlatego...
Wyszedłem też z ośrodka, bo siedziałem w ośrodku cztery lata zamknięty. Yy, znalazłem sobie jakąś tam inną alternatywne życie, żeby, nie wiem, nie siedzieć teraz w więzieniu. Yy, robiłem to, takim kosztem jestem tutaj, no i nie żałuję tego w sumie.
No i bardzo dobrze, tylko ja mówię, że ja bym tak nie zrobił. Nie oceniam jego. Nie robi nic, nie, nie wyzywa rodzin nikomu, czyli nie mam jakiejś negatywnej. Robił, że, że się śmiali z niego, że na przykład, ale to różni też, się, Rafonix różne rzeczy robił inne i też zabłysnęli. Nikomu nie zrobił krzywdy. Ja bym tego, takiegoś nie zrobił, bym sobie nie podpalał pach, nie jadł keczupu, ale jak on zrobił... Ym,
Co byś torteksika nie opierdolił na raz, kurwa?
lu, a lubię, a lubię, lubię, lubię ketchup, ale nie zjadłbym na raz, byku.
No właśnie, no to kurwa. Kurwa, na raz, no i stąd moja ksywka też jest.
<laughs> Nie, nie, nie. No,
No.
na raz.
Dobra, słuchajcie, ja wam jeszcze przypominam, że jeżeli chcecie jakieś pytanie zadać Januszowi albo Norasowi, to tutaj macie wyświetlony pasek, zaraz będzie. I możecie dzwonić do studia, piszcie es em esy, my do was oczywiście zadzwonimy, jak będą jakieś fajne pytanka. No ale właśnie, a ty jak oceniasz swoją karierę? Jesteś ogólnie z niej zadowolony, czy nie?
Ogólnie patrząc, no to tak, super kariera. Ogólnie, z podpalania tych pach, kurde, skakania przez okno w domu.
A tego nie widziałem, ci powiem.
Petardami kiedyś sobie w domu strzelałem, spodnie całe, <laughs> to, to ten, popaliłem. Nie, fajnie ogólnie, bo poznałem trochę właśnie ludzi, trochę też mogłem, miałem możliwości pojeździć, więc na plus wszystko.
Na postać Don Kasjo dużo znaczyła w twojej karierze, no bo jednak dużo się mówi, że właśnie ty jesteś takim, no sam Noras mówi, że, znaczy Noras, przepraszam, Janusz,
Tak, nie, nie, nie oszukujmy się, no...
<laughs> Nie,
<laughs> sorki, sam Janusz mówi tak.
Nie, no właśnie, co ty, ty nie mój mój, bo ja
co, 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 nie.
Serdecznie przepraszam, no lekka pomyłka.
schudłem, bo to, to, to gruba parówka taka.
Parówka to ci między nogami jest. Taka malutka.
Ale mówiłem ci, że lustrzycę masz, kurde, i nie widzisz fiuta.
Łuszczyce.
Lustrzycę!
Lustrzyce.
Lustrzycę, że fiuta nie widzisz swojego. W lustrze musisz patrzeć. No tak, Janusz.
Ale za to widzę fiuta przed sobą. <laughs> Żarty, żarty.
O, mocno, mocno.
Widzisz, to jest <laughs> mocny kaliber.
Nie, żarty, żarty, żarty.
Janusz podejmij trochę. Dobrze.
Nie mam do ciebie złej krwi, wiesz.
A ja mam, mam.
Masz
No ale to właśnie za co masz
Powoli.
dobrą cekłę?
taką złą krew do Janusza najbardziej?
Ja ogólnie, a widzisz jego twarz?
Pocieszny chłopak.
Właśnie nie.
<laughs> Ale no to, dobra, to...
Nie, no nie da się, no nie da się, no nie.
Nie, no nie.
No właśnie, to jest najlepsze was.
Ja chcę w końcu dostać takiego rywala, któremu, nie wiem, będę mógł normalnie.
Ale widzisz, ale widzisz, ja nie mam do ciebie złej krwi, dlatego, dlatego nie, po prostu nie mam do ciebie złej krwi.
Nie nadajesz się na freak fighty. Nie.
Do innych na przykład bym może miał do ciebie. Ty jesteś normalny, poznaliśmy się normalnie, normalnie.
Właśnie, mogliśmy się nie poznawać, to, to był błąd.
No, tak, jest, jest normalny chłopak, to dlaczego mam do niego mieć jakąś złą krew?
No.
Wejdziemy do oktagonu, damy se po mordzie i tyle, no.
Znaczy to będzie w jedną stronę, ja będę, wiesz, odskakiwał, walił coraz ten, a ty będziesz tylko za mną chodził.
Dobrze. Tak. No dobrze, będę chodził. Jestem, jestem uparty, wiesz.
No.
W końcu cię dorwę.
No dobra, ale to czemu miały służyć dzisiaj twoje zaczepki na Instagramie? Bo ty tam mówiłeś chyba, że jazda z kurwami i tak dalej, no to jednak były takie mocniejsze już słowa.
To poniosło mnie w tamtym momencie, to były emocje właśnie, a ja jestem lekko też zmęczony. No. <laughs> Treningami tymi wszystkimi.
Treningami?
<laughs> A ja właśnie to dzisiaj sobie oglądałem, leżę u fizjoterapeuty, patrzę, <laughs> zaczepia, mówię, ale nie, tam, normalny chłopak, nie będę dymił.
Mówię, nie no, no po... Nie no, ogólnie nie, no jakby wychodzimy do tego oktagonu, a jak ja patrzę na niego i jakaś tam, nie wiem, mam do niego, nie mam tej e, negatywnej emocji, no to tak słabo, więc sam siebie nakręcam.
No ale właśnie, bo umówmy się, ty, ciebie się nie da nie lubić, też jak patrzę, jakie na przykład robisz wyświetlenia, czy ile ty masz ludzi ze sobą, no jednak jesteś osobą, która wzbudza dużo sympatii wśród widzów.
No właśnie, to jest problem.
Tak, tak i też, też pokazać freak fighty moim widzom z innej strony. Wiadomo, da się, tak jak z Norasem możemy sobie lekko poddymiać, ale z kulturą i ludzie też to chcą oglądać, a nie, że wyzywanie, y, ludzie niektórzy myślą, że freak fighty to wyzywanie rodzin i tak dalej. Tu nie będzie, na przykład ja nie wyzwę na pewno Norasa rodziny, nawet jak on by wyzywał, to ja nie wyzwę, bo to ja mam takie zasady, że nie robi się takich rzeczy.
Mhm.
Możemy siebie, a nie rodziny. Rodzina jest, rodzina jest,
Ja, ja tak samo, do momentu ktoś mi nie ruszy rodziny, to jakby nie, nie będę ten.
no tak, rodzina jest rzecz święta.
No, a jak ktoś ruszy, no to też mogę pojechać.
No.
Bo...
No ale właśnie powiedziałeś o rodzinie, a jeżeli mogę zapytać oczywiście, jak myślisz, ile twoja kariera jest, znaczy w sensie jak bardzo jest uzależniona od twojej świętej pamięci taty, no bo chyba jednak dużo osób, no właśnie, on chyba,
No. sto procent. sto procent.
A, czyli też niby gdyby nie twój tato, to, to, to by ciebie nie było.
Ja, się, ja tego nie ukrywam, no. Tata, to, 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 tak, oczywiście, nie byłoby mnie, ale mnie namawiali strasznie yy, chłopaki z Discovery, bo na początku było Discovery, żeby nagrać. I ja trzy lata się wstrzymywałem yy, przed graniem. Później po trzech latach dopiero zacząłem grać.
I co, ty koszulkę ujebaną masz?
No, <laughs> jak wieśniak z Pruszkowa.
Przyszedłeś tak, kurwa, jak wieśniak? Ja pierdolę.
Wieśniak z Pruszkowa. <laughs> A ty skąd,
no to za to
Nie.
a ty skąd raz jesteś?
klasa, elegancja.
No to ja z Białej Podlaskiej.
No.
Wiesz gdzie to?
Wiem.
Ja, ja nie chcę wiedzieć w sumie.
<laughs> Nie chcesz wiedzieć, gdzie Biała Podlaska?
No nie.
Ładna miejscowość.
Oj, dziura, jak wszędzie.
<laughs>
No dobra, ale zapytam cię jeszcze, bo ty powiedziałeś, że jak patrzysz na to środowisko freak fightów, to trochę tego nie rozumiesz. W sensie rozumiesz, że ludzie, niektórzy żyją tylko z tego i muszą robić te dymy na siłę, ale poznałeś i świat telewizji i świat freak fightów. Który jest bardziej fałszywy i toksyczny?
Jeden i drugi. To, to i to. Są fałszywi i toksyczni. Tu tylko w telewizji tak akurat nie znam tak wszystkich, no wiadomo, ja jestem małym człowieczkiem w telewizji, nie znam yy, świeczników, ale w telewizji też jest wszystko na, dużo robione na pokaz. Na pokaz jak w Freak Fightach niektóre dymy są prawdziwe, a niektóre są udawane, nie oszukujmy się. Żeby na, zasięgu, na zasięgów, żeby na walkę, tak jak ten Marcoń chyba z tym, z tym od y, tego kamerzysty, hejterem, co się kłócili, wyzywali, a później poszli na hot doga.
No.
No to tak jest zazwyczaj.
<laughs> To na, trzeba mieć rozum, nawet jak robicie jakieś dymy pod kamery, to nie iść na hot doga jak debil. <laughs>
No a wasz, wy pójdziecie na hot doga sobie po programie, czy raczej nie?
A, no, no ja nie piję alkoholu z wyboru, więc będziemy mogli sobie zajarać przykładowo coś.
Ja po walce na piwko mogę pójść z Norasem. Nie pijesz, ja... O, bardzo dobrze, ja nie piję teraz od dwóch miesięcy, od, od dwóch miesięcy nie piję.
No to zajaramy se tego.
Nie palę. Nigdy, nigdy, nigdy nie paliłem pa pa
O Jezu.
No i właśnie...
papierosów i marihuany też.
I tu jest pytanie do ciebie.
Kur... No.
No bo jednak umówmy się, ty wnosisz sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt?
sto pięćdziesiąt.
Ty wnosisz sto pięćdziesiąt, ty wnosisz sto siedemdziesiąt.
No, no tak.
No to nie są to małe wagi i teraz do treningów przejdziemy, ale czemu ty cały czas palisz? Czy ty nie obawiasz się, że kondycyjnie możesz trochę nie wytrzymać jednak?
A na ostatniej walce jak było? Godzina przed, y, a my z Daxem poszliśmy na fajkę.
Okej, czyli to w ogóle jakoś na ciebie nie wpłynie podczas walki.
No nie, no cztery minuty trzydzieści sekund tam chodziłem po tym oktagonie.
No ale to wiesz, chodzenie to nie jest walka.
A tutaj fajnie będzie, bo będę sobie mówię, dwa, trzy ciosy odskakiwał, on będzie do mnie chodził, się będzie męczył, puste ciosy będzie zadawał i easy.
Dobra.
Druga runda. Yy, minuta trzydzieści, Janusz leży.
W pierwszej, w pierwszej rundzie
Knockout?
Tak.
padniesz.
Knockout czy, czy po trzech knockdownach? Będziesz go bił, czy od razu tylko szybki strzał?
Albo będę go tak męczył, będzie moją suką w oktagonie ten. Taką suczką dorodną z cyceczkami tymi swoimi, bo ma wie...
Widzisz? <laughs> Zaczyna się.
Kurde, ja naprawdę pierwszy raz widzę od siebie kogoś tak grubszego.
E, o.
Nigdy jeszcze nie spotkałem takich grubasów.
A, a fornal? A fornal?
A, no dobra, ale to fornal, no. To, to fornal to jest fornal.
Ale właśnie to trochę nie jest tak, że ty przez to, że z Fornalem stało się tak, jak się stało po twoim liściu, to ty też do Janusza też trochę nie chcesz dymić, bo boisz się, że właśnie powtórzy się taka sytuacja?
No właśnie, no nie wiadomo teraz co robić, bo kurde, jebnę liścia, no i chłop się załamie i nie będzie go.
<laughs> Przestań. Popłaczę się w poduszkę.
No, no właśnie.
<laughs>
No to pytanie, jak twoja psycha, jak ty byś na to zareagował? I w ogóle jak oceniałeś tą sytuację, która stała się podczas tamtej konferencji?
Niepotrzebna to była, tak jak powiedziałem Norasowi. To było widać od razu, że ten fornal był przestraszony, siedział, nic się nie odzywał, przestraszony. Jego tu stres zjadł, psychika. No dostał później tego liścia, to usiadł, nie w ucho. No niepotrzebne to było, to było widać, że... No ale mia- oni mają jakąś złą krew do siebie, więc nie oceniam. Coś tam między nimi było.
No właśnie, powiedz to o tej sytuacji, bo mówiłeś to w jednym wywiadzie, ale tak przed szerszą publiką.
Yy, było na zasadzie, że on, no bo został zaproszony do nas do hotelu, wziął się, napierdolił, nie powiem, bo to, ten, chciał pokazać, jaki FIFA Rafa jest i ten, usiadł, oparł się o łóżko, no i przychodzi co do czego, bu, budzą mnie i ja czuję nagle żygi.
Dlaczego ty masz do Fornala aż taką niechęć?
No on tak, med do kibla, zamiast pójść do tej toalety, to na siebie żygał fontannę. Ja dobrze, że tego nie widziałem, bo bym go wtedy tam rozniósł. No i co, no po wszystkim też, zamiast pójść, to wyprać, cokolwiek, to wziął, wpierdolił to w plecak i czekał do rana na, na pociąg. Jak, Boże, jak on otworzył plecak tam w tym pociągu, to ja współczuję ludziom.
O Jezu, ła.
Naprawdę.
No ale myślisz, że do tej waszej walki jeszcze kiedyś dojdzie, czy raczej Fornal się już nie nadaje w ogóle do...
Nie, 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 niech on się po prostu ogarnie życiowo, bo ja też po czasie zrozumiałem, trochę doszło do mnie, że niepotrzebny był ten liść jednak.
Mhm.
Ale niech się ogarnie, bo naprawdę chłopak sobie robi krzywdę, bo on waży dwieście siedemnaście kilo, ja ważyłem sto dziewięćdziesiąt osiem w swoim prime takim życiowym.
Wow.
Prime.
Yy, no i powiem tak, przejście do żabki czy coś, no tragedia.
<laughs>
No.
Ja mieszkałem na parterze, to po schodach wejście po, na parterze to już był Meksyk.
Dobra, chłopaki, kiedy wy ostatnio raz ważyliście poniżej stówki? Pamiętacie jeszcze te czasy?
W przedszkolu.
O, nie, ja nie pamiętam.
Nie, w podstawówce, tak mi się wydaje.
Serio?
Tak, tak, no.
No ja gdzieś w gimnazjum, podstawówka.
W podstawówce.
No jestem trochę starszy od Norasa. <laughs> To...
No tak. No.
No tak. No dobra, słuchajcie, reżyserka, ja proszę, żeby puścić szota numer jeden, bo Janusz, proszę cię, żebyś ocenił zaraz to, co zobaczysz, ponieważ Bartek tutaj...
Bo ja trochę, trochę ślepy jestem, powinienem okulary nosić.
No mam nadzieję, będzie chyba widać, będzie chyba widać, bo tutaj Noras mówi, że chce walczyć z Wrzoskiem
<laughs> Mówię poważnie. <laughs> Tak?
Tak, właśnie, po, po tobie wchodzi Wrzosek od razu.
i ogólnie gdzieś tam są takie... Poczekaj, zaraz, zaraz, więc oceń proszę to, co zobaczysz, czy, czy naprawdę Noras ma papiery, żeby walczyć chociażby właśnie z Marcinem Wrzoskiem. Nie wiem, czy już mamy tego szota, czy nie. Shot numer jeden.
Noras jak napiera.
To jest sparring z Amadeuszem Ferrari.
Wiedziałem, że już... Wow! <laughs> Wiedziałem, że nie będzie luźno. Uuu, nie będzie luźno, wiedziałem o tym. Wow!
No i jak oceni pan te umiejętności?
Na pana to trzeba mieć wygląd i pieniądze.
<laughs> Śmieję, śmieję się. No to masz i to, i to.
<laughs> Bez przesady. Biedny złomiarz.
Już nie rób z siebie takiego tego.
Biedny złomiarz z Pruszkowa.
Dobrze wiemy, że to zło.
Yy, da radę Marcinowi. Marcinowi czy Arkadiuszowi?
Marcino, no nie wiem, a którego chcesz Wrzoska w sumie?
Nie no, tego co K jeden to nie. Marcin Wrzosek, ten co tam...
<laughs> Myślałem, że tak wysoko mierzy.
Nie wiem.
Co z Kasjuszem teraz wpierdol dostanie. No, Wrzosek na luzie, full M M A i napierdalamy się.
Sta stawiam całą garzę na Norasa.
Tak?
<laughs> Nie no, śmieję się.
Mamy tutaj deklarację, naprawdę gruba deklaracja.
<laughs> Śmieję się. Nie no, Noras.
Mówię, niech mi dają tego tutaj, bo ja...
Bez przesady. Nie da rady.
Co?
Nie da rady.
Toż ty dostaniesz pierdol, to zobaczysz, że dam radę.
Dobrze.
Po tym jakby zobaczysz. Mówię, dajcie mi Wrzoska, zjem go.
Okej, ale to skąd się wziął w twojej głowie w ogóle taki pomysł?
Bo Wrzosek? No kurde, tam do mnie raz y, mówi coś gruby, gruby.
Mhm.
Niemiło mi powiedział.
Ale co ty, chudy jesteś?
Ale przecież, ale Kas, ale Kasjo ci chyba tak samo mówi.
No nie, ja mam anoreksję. Nie, Kasjusz, no to Kasjusz, Kasjusz mi może.
A, czyli niektórzy mogą, ale Marcin po prostu przesadził.
Tak, a Marcin przesadził. Ja mu nie wyzywałem go, że sepleni albo że go nie, nie rozumiem właśnie, coś w tym stylu. Że nie dochodzą do niego pewne wiadomości, bo też jest taki lekko już obity w życiu.
No i właśnie jak to ocenisz to, co się teraz dzieje wokół Marcina? Widziałeś w ogóle te, te rzeczy? I pytanie, czy ty też byś chciał tak jeszcze wyjmować, no bo to co mówisz, tutaj nie masz na rodzinę, a tam jednak są takie mocne zaczepki.
Widziałem, no... Jak to jest prawda, no to słabo, ale też nie wiem, jak tam druga strona działała, bo to też trzeba wiedzieć. Jakby się dowiedzieć, poznać jakby jedną i drugą stronę, co, co na ten temat tam myśli i jak, jak to widzi.
No tak, no ale jednak Kasjusz takie rzeczy teraz mocne wyjmuje na, na Marcina, więc...
Mocne, mocne, więc jak to jest prawdą, no chujowo generalnie z Marcina strony.
No dobra, a teraz Janusz, zapytam ciebie, bo powiedziałeś na złomie, że ty jesteś biedny chłopak i tak dalej.
Biedny złomiarz z Pruszkowa.
To zapytam cię, to już pytanie padło kiedyś na wywiadzie, ale wiesz co, jak ty oceniasz Jose kolekcjonera i całą tą jego działalność? No bo ty się mówisz, że z nim znasz. I pytanie, czy naprawdę można się na złomie tak dorobić, żeby mieć takie pieniądze, jak ma Jose?
Znam. No on chyba się dorobił bardziej na tych figurach stalowych, z tego co ja wiem. No ale mogę przyznać uczciwie, że zaczynał od małego złomowca. Od złomu zaczynał. Mały złomowiec, później większy, teraz ten duży.
To mogę przyznać. Później tam, jak to się mówi, drogi mojego taty z, z panem Mariuszem się rozeszły i nie jeździł już tata, ale z tego co wiem, to yy, naprawdę zaczynał z, od złomu. Ja to pamiętam. Mój wujek nawet, taty bliźniak, pracował kiedyś u niego na złomowcu. Miał taki malutki.
Okej, czyli taka wspólna historia was naprawdę mocna.
No tak, tak, tak. No go znam bardzo, długo go znam. No ze dwadzieścia lat na pewno.
No dobra, a co byś tak o nim powiedział prywatnie? No bo skoro go znasz, bo wiesz, teraz...
No powiem, ja go tak prywatnie, no tak można powiedzieć, że nie znam go tak prywatnie, ja go pamiętam, jak byłem gówniarz, miałem ile? Z piętnaście, czternaście lat później, no tam jak czasem przyjadę tam na złomowiec, to tam witamy, rozmawiamy, ale tak to prywatnie nie mamy jakiejś zażyłości.
No tak, no bo wiesz, jednak dużo osób teraz jest między konfliktem między nim a Buddą, więc pytanie, <laughs> za którą stroną ty stoisz?
Za żadną. Jak nie wiadomo o co chodzi, chodzi o pieniądze.
Okej, czyli to jest twoja odpowiedź.
No oczywiście, no tam, tam idą gru, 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 grube,
Satysfakcjonujecie jego odpowiedź?
Bardzo.
gru, grube pieniądze są tam w tym... No i kłócą się o pieniądze raczej. No tam z tego, co ja tam nie, nie śledzę mocno internetu, ale widziałem, że tam u tego szalonego reportera tam trzy godziny tam coś mówił, że jakieś ileś milionów jest y, stratny niby pan Mariusz.
No tak.
Czekamy, czekamy na odpowiedź Buddy. Co Budda?
No pytanie, czy taka odpowiedź się wydarzy w ogóle, w sensie, czy się pojawi.
Na pewno, na pewno, bo albo musi się pojawić, mi się wydaje.
Dobra, ale to teraz ty mi odpowiedz na jeszcze jedno pytanie. Skąd się w ogóle w twojej głowie wziął pomysł, żeby zawalczyć we frikach? I czy wcześniej były też jakieś propozycje?
Były, były wcześniej, raczej tak, z, z, poznałem się z Grześkiem przez, przez wspólną znajomą z Hellboyem i mi tam zaproponował.
Mhm.
Ja mówię, no mogę spróbować tam się sprawdzić. No i był, była propozycja z, w czerwcu, w czerwcu, na tej gali, co tam pan Jacek Murański miał walczyć z tym, z świadkiem numer jeden w Polsce. Dostałem propozycję walki, ale się nie zgodziłem, bo to w moim... No ja jestem z Pruszkowa, źle to by wyglądało, żebym siedział z tym człowiekiem na jednym panelu.
No jak to ocenisz wciąganie właśnie takich osób do federacji? No bo jednak...
No nie, no tam teraz wychodzą, ja jestem za młody, żeby znać, ale z opowieści to znam, no, że wychodzą teraz kwiatki, że on dużo osób pomawiał na lewo, ten człowiek, że tam y, poszedł y, w koronę, ale pomawiał na lewo, teraz wychodzą, że dalej robi przestępstwa, to jaki to jest świadek koronny, nie oszukujmy się.
No tak.
Ja jestem za młody, jak on, ten człowiek szedł w świadka koronnego, to ja miałem sześć lat, ale to się mu... Dalej legendy są o tym człowieku na Pruszkowie, wiadomo.
Rozumiem. No dobra, a powiedz mi, kto, kto byłby twoim następnym rywalem tutaj we frikach? Masz już kogoś upatrzonego? No bo ty podałeś listę długą, jeszcze zaraz przejdziemy do niej, a ty powiedz jeszcze jakieś nazwisko następne.
Powiem ci szczerze, po walce z Norasem zobaczę.
Czyli na razie nie masz jakichś planów?
Dostanie w pierdol, to nie będzie chciało mu się walczyć.
Nie mam, zobaczę, jak, jak, jak dostanę, jak dostanę, tak jak powiedział Noras, nie dostanę, ale jakby się coś zdarzyło, nie wiem, kontuzja, yy, by mnie kondycyjnie by się okazał Usainem Boltem w kondycji, yy, czy,
Hmm.
A tak jest?
yy, czy kimś, to in, zmieniają się priorytety.
A jak?
Po nim jak wygram, mam następnego rywala upatrzonego, ale to nie chcę na razie o tym mówić.
A, czyli na razie nic nie zdradzisz.
Nie, nie, no bo jak przegram, to bez sensu walczyć z tamtym. Będę wtedy dążył do rewanżu, <laughs> jak to się mówi.
No, kiedyś ci dam na pewno, bo ja będę, wiesz, już pewnie wtedy jak z Wrzoskiem wygram, to uu, polecę, moja kariera się rozwinie.
No dobra.
Ale będę pamiętał o tobie.
Ale nie, ale jak nie przegram z nim na pewno.
No, on jest pewny i tego się trzymajmy, że wygra, fajnie.
Jestem pe-, jestem pewny, jestem, jestem pewny, jestem pewny siebie, wiesz.
Bez... I tyle.
To ile mu dajesz szans na wygraną?
Ile? trzynaście procent.
To całkiem dużo tak i tak.
Hmm.
A ty Norasowi?
Zero.
Nie no, mówię, my tak naprawdę musimy dojść do tego oktagonu, bo to jest droga.
Tak, już będziemy.
Trzeba zejść po schodach, później wejść jeszcze, przejść kawałek, wokół yy, oktagonu
I wiesz, wiesz,
Zrobić przebieżkę, no tak.
trzeba, no.
ja teraz nie mam stresu, ale nie wiem, nigdy nie walczyłem. Nie wiem, czy ode mnie jedzie sto osób w widowni samej Pruszkowa.
Ale fajnie będzie uciszyć tą widownię, jak ona będzie krzyczeć Janusz, a ja będę ci walił w dziurę.
Mam, mam piosen-, mam piosen-, mam piosenkę fajną do wejścia. Będzie śpiewał ktoś piosenkę.
O,
Yy, no, może mnie t-, przytłoczyć, ale raczej nie przytłoczy.
poniosło go. Już tak na pewno wchodzi tak jakby, nie wiem, walczył dziesiątą walkę.
Poniosło.
Nie.
Ale chcę mieć fajną oprawę.
Chcę mieć fajną, fajną mam, mam widownię, mam, mam, tak.
No tak, nie, jakby ma widownię, chce dostarczyć im tego kontentu, to spoko.
I to, i tak, i mam y, fajnych kolegów, znajomych, od razu dowiedzieli się, że walczę, od razu o bilety wszyscy.
No sto osób to już taka bardzo, bardzo takie mini, mini ba- bungee, ale to jeszcze wiesz, masz szansę, żeby się rozrosnąć.
No, no, no ale to tylko, tylko, tylko z mojego miasta, takich najbliższych moich grono znajomych, nie mówię widzów, bo widzów ja już nie brałem biletów i powiedziałem, że są na, na eventim.
Okej. Okej.
E, tacy moi najbliżsi znajomi, tacy, no tak jak, wiesz, zadzwonisz po y, książce telefonicznej i ten wziął sześć, ten pięć.
Ja nie mogę.
<laughs>
Ale co będzie dla ciebie presja, jeżeli będziesz właśnie słyszał jednak, bo to będzie pewnie duży doping.
Nie, nie, jakby mówię, nic nie przeszkadza, ja wchodzę, robię robotę, wychodzę i, i idę na imprezę.
Okej, a potem guzik jeszcze, bo to było tak, i mamon, i guzik, i wrzosek.
Właśnie, guzik jest, tylko nie wiem co on tam, jak z tą nogą po tym Daro.
No.
E, no a tego Mamona to bym ujebał, naprawdę.
A kto to jest w ogóle, kto to jest w ogóle ten mamon?
Oj, Mamon to jest taki chłop w internecie, na Twitchu streamuje.
Ale słyszałem, że... Ale, ale to on naprawdę na wózku jeździ, czy...
Nie, wózek jeździ na nim zazwyczaj. <laughs>
Nie, ale tak normalnie, naprawdę jest niepełny...
Nie, nie, no jakby był niepełnosprawny, to bym wiesz, no.
No, no nie właśnie, wiesz, ja nie, jest, nie jestem w internecie i mnie trochę to zniesmaczyło, ale teraz wyjaśniłeś, bo ja tak nie śledzę internetu, ci powiem.
Chyba nie jeździ, no jak jeździ, no to sorry, że ten, ale nie, no generalnie ten Mamona też bym chciał.
<laughs> Ale miała być chyba też na tym Epic walka, ktoś nie... Słyszałem, że ktoś dwóch na wózku mieli, mieli się bić. <laughs>
No takie pomysły były, ale to wiesz, są jeszcze takie walki organizowane normalnie bokserskie.
Ale nie, ale nie, nie, peł-, nie niepełnosprawni, tylko normalni freak fighterzy.
Rudy.
Jeden z drugim miał się na wózku bić.
Ja nie mogę.
<laughs> Nie powiem kto, ale mieli.
No, to jest.
Nie no, zdradź, przecież jak nie ma teraz ten.
<laughs> Nie, nie, nie mogę.
Ty to nic nie zdradzisz.
O Jezu.
Nie, no ja jestem taki, no co mam zdradzić?
No powiedz, no powiedz.
Ten co walczy na tej gali i jeden człowiek, który miał się bić na tym wózku. I tyle. Skąd?
Okej, no to słuchaj.
A, czyli to miał się pełnosprawny być, tylko, no.
Tak, no dwóch pełnosprawnych.
Dwóch pełnosprawnych, powiedziałem.
To co, Dax? To miał być?
No dobra, a tak już, bo zaraz kończymy ten, ten panel,
<laughs> No.
No.
to powiedzcie mi, jak wy oceniacie całą tą kartę Prime i na którym pojedynek wy najbardziej czekacie? No bo pewnie ty na swojego przyszłego rywala.
Nie, ja, no tak, ta wrzoska, bo chcę zobaczyć, jak szybko wpierdol dostaję, żeby później wyjść i mu jeszcze raz.
Nie wiem, mi się wydaje, bo coś on mówił, że jakby wygrał z Kasjuszem, to możemy po od razu wejść i się bić.
On tak powiedział?
No, coś tam gadał.
Przecież, ale przecież ty nie wiedziesz, bo będziesz znokautowany.
Ojej, mocno, naprawdę.
<laughs>
Chodź.
No ale dobra, to jak idą tobie treningi? Już no, były jakieś tam knockdowny i, i, i knockouty może? <laughs> Na sparingach?
Down.
Były, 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 ale ja tu bardziej technikę. Cios mam, uderzenie mam, technikę. Technikę i kondycję.
Dobra, a Noras według ciebie, bo widziałeś pewnie jego walkę pierwszą.
No ja normalnie dwanaście rund robię.
Słabo się, moim zdaniem słabo się pokazał. Dostał y, jakąś przecierkę, nie wiem, i oła, nie widzę na oko i wyszedł z oktagonu. Ja, ja bym...
Ja ale, ty, no właśnie, a ty widziałeś, ja musiałem biegać ze swoimi rywalami, bo spierdalali.
No i co z tego, ale to, ale to chodziłeś cztery minuty, to co, jak ty nie, nie możesz chodzić czterech minut, nie możesz chodzić czterech minut, to co ty? Jak chcesz w, bić się, łapa, rękami machać, to jak? Jak ty nie możesz chodzić cztery minuty i mówisz, że zmęczony byłeś, to rękami to będziesz dwadzieścia sekund i...
A jak ja zmęczony byłem, jak ja dostałem w palec, kurwa, w oko i nie widziałem nic.
No to zamy, za, zamy, za, zamykasz jedno oko i idziesz, człowieku, no kurczę.
To jaki zmęczony byłem?
Ja taki jestem, no żeby, nie wiem, byś musi, musiałbyś mnie, albo musimy znokautować, albo muszę zemdleć z braku tlenu, albo nie wiem, palce połamać, żeby sędzia mi nie wypuścił, a tak to będę się bił do końca.
No to tak, no to dobrze.
Czyli według ciebie Bartek nie ma charakteru do walki?
Ma, m, według mnie nie.
O, no to ci charakter swój pokażę.
Dobrze, bardzo ciesz, czekam na tą walkę.
Dobrze. No. W sobotę jedenasty. Tak, jedenasty.
jedenasty.
Tak, jedenasty, bądź.
Czwa, czwarta walka.
dwudziesta druga trzydzieści. Leżysz i chuj.
Kwiczę i płaczę.
No.
No.
A ludzie od ciebie będą też płakać, bo tam pieniądze pewnie będą stawiać.
No.
Ale ty wiesz, jak się kończą czasami takie zapowiedzi, w sensie, że potem są edity i tak dalej, lekcja pokory.
A ja, ja pokażę, że można przejść te edyty, edyty.
<laughs> Edyty?
Edyty żadnej nie przechodź.
Ale Edytę?
Edytę, edytę można przejść i ten, będzie dobrze.
Edytę można przejść?
Nie będzie lekcji pokory, Herman nie będzie miał roboty, ten, bo on tam często wstawia te momenty najlepsze.
Ale ty może nie... Ty może nie chodź po żadnej Edycie, bo połamiesz dziewczynę. <laughs>
Ja jeszcze, żeby skorzystać, bo kolega urodziny ma, Pasza, wszystkiego najlepszego. No.
Wszystkiego najlepszego, Pasza. Nie wiem, ten, ale wszystkiego najlepszego.
Pasza T V taki. No.
A, ten.
Ten, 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 tamten. Wiesz, który?
Ten, ten tamten, tak, nie no, kojarzę gościa.
O, to źle, to znaczy. <laughs>
Dobra, słuchajcie, no to myślę, że możemy chyba zrobić wam face to face'a.
Nie ma telefonu?
No właśnie, nie wiem, widzowie nie dzwonili, więc na następnym
Nie ma telefonu.
Ja, bo no,
programie zadzwońcie.
Na pewno dzwonili.
nie da się go, nie, nie wiem, nienawidzić i kurwa, to tak jest. No, żyć.
To słuchajcie, ustawcie się. Tutaj mniej więcej, wiecie?
Gdzie?
Troszkę w tą stronę. trzysta dwadzieścia kilo żywej masy. Ostrów Wielkopolski, jedenastego stycznia. Bilety na tą walkę i na inne.
No kurwa, on się do mnie uśmiecha, no i jak ja mam go kurwa nie lubić?
<laughs> No, Jezu, damy se po, damy se po mordzie w oktagonie.
Weź, kurwa.
Nie, nie.
No tak, tak.
No.
No jak widzicie, takie pojedynki też są potrzebne.
Oczywiście, trzeba pokazać, że nie tylko patologia.
Pozycja bokserska. Dobra walka zapowiada się nam już jedenastego stycznia, także kupujcie bilety, chwila przerwy i wracamy na drugi panel. Dziękuję bardzo.
Jestem Fortuna.
Dziękuję.
Jestem zawsze tam, gdzie jest jakiś powód do kibicowania.